Hej siemanko, witam się z wami XkapiqYT. Oczywiście, drogi widzu, zostaw lajka, miły komentarz i bez zmiernego mojego gadania przechodzimy już do materiału. No a w dzisiejszym odcinku oczywiście, e, jak to można powiedzieć, e, i, e, i jednocześnie pójdziemy na taką malutką wyprawę, tak, konkretnie do wody, tak. Po co do wody? No właśnie po to, żeby złowić rybę. A po co mi ryby? No właśnie, dzisiaj zaad- zaadoptujemy sobie własnego kotka. A najlepsze jest to, widzowie, że, że dobrze wiecie pewnie, o co pewnie mam na myśli trochę. Jeżeli większość osób jest na mojej grupce Roblox, to dobrze wiecie, że stworzyłem tam koszulkę. Oczywiście, jeżeli chcecie zakupić moje ubrania, to macie w bio tego kanału i tam właśnie na mojej koszulce jest po prostu, jak to można powiedzieć, zdjęcie mojego własnego kota w prawdziwym życiu. I właśnie tutaj zaadoptujemy właśnie tego samego kota, ale w Minecraft. Więc czy to nam się uda? No to zobaczymy zaraz, ale no na pewno będzie nam potrzebna oczywiście wędka. I oczywiście, e, co będzie nam potrzebne? Lina, no bo lina wiadomo po co. E, I oczywiście name tag. Oczywiście, no nie, oczywiście nie dziwcie się, czy mam tyle name tagów, bo nachodziłem się tyle do kopalni, że już mam serdecznie tego dosyć. E, chociaż, chociażby nie wiem, może jeszcze któregoś dnia pójdziemy, ale nazwiemy oczywiście sobie jak dokładnie Bayer. Tak, tak, tak ma właśnie na imię mój kot w prawdziwym życiu i możesz go nawet zobaczyć poprzez zakupienie mojej koszulki na Robloxie, poprzez dołączenie do mojej grupki, e, no, gdzie masz, no po prostu w bio tego kanału masz i sobie tam zobacz, no. Dobra, oczywiście mamy, tylko najpierw zanim znajdziemy jakiegokolwiek kota, to musimy złowić dla niego ryby. Oczywiście można generalnie zabić po prostu tamte ryby i mieć święty spokój, ale widzowie, po co iść na łatwiznę, widzowie? Fakt. Można trochę tam po, powypijać, o. No i mamy w sumie tak naprawdę taką, taką samą rybę, jakbyś, jakbyśmy zabili łososia, widzowie. A akurat mój kot, widzowie, najbardziej lubi łososia. E, oczywiście w, w prawdziwym życiu, nie? Tylko niestety za dużo łososia też nie mogę dawać. No bo oczywiście koty to tak za łosoś, znaczy uwielbiają, tylko wiecie, no, jak to można powiedzieć, Jak kot zje za dużo łososia, nie muszę wam tłumaczyć tego, ale... No. Poczytajcie sobie, to się dowiecie. Dobra, widzowie, yy, łowimy, łowimy, widzowie, let's go. O, dwa, dwa razy łosoś, no. Normalnie kot będzie zadowolony. Kot będzie naprawdę zadowolony. O, o tam widzimy pszczółkę. Pszczółkę Maję normalnie, nie wiem czy oglądaliście, ale normalnie na razie nie planuję yy, pszczół na razie robić, bo po co mi na, jak to można powiedzieć brzydko, po co mi pszczoły na razie, no. No właśnie, nie wiem po co mi. Pszczoły nie wiem, może później będą mi potrzebne, ale na razie mi po prostu są, gdzieś one są potrzebne. Dobra, o! Powiem, chyba będzie trzeba się... O, rozdymka. Dobra, yy, możemy w sumie się tutaj położyć. Na szczęście mam... No chyba se jaja robisz. A? Serio? No wkurzasz mnie. Daj mi kurde się położyć spać, no. Nie tylko ty śpisz, no. Dobra. Mam nadzieję, że teraz, że teraz będę mógł się położyć spać, kurczę, bo chciałbym wreszcie kotka zaadoptować, a tutaj mi tu topielce, kurczę, wkurzają. Z, e, z, zaraz mi tutaj wszystko poplątają, kurczę, blaska, no. Oczywiście achievement mamy. Złapanie rybki, więc git. W ogóle możemy nawet zobaczyć, jak wyglądają nasze achievementy. No nawet nie jest tak źle, no. Widzicie? Najbardziej to nas czeka. Ostatni achievement w, ma w Minecrafcie nam został, nie? Ostatni achievement. Widzicie, widzicie jak to jest? Dobra, sześć rybek nam starczy, nie? Pufferfisha nie wiem po co nam jest pufferfish. Ale pufferfisha nie damy kotkowi, bo pufferfish otruje go. Otruje kotka, a ja nie chciałbym, żeby kotek został otruty, widzowie. Dobra, teraz czas na poszukiwanie tego kotka, widzowie. Ale wydaje mi się, że tutaj mogą być lekkie problemy z kotkiem, ale mam nadzieję, że aż tak nie będzie aż takich dużych problemów. Dobra, widzowie, mam, mam, mam lepszy pomysł, wiecie? Mam bardzo dobry pomysł. I to superancki pomysł. Pójdziemy sobie na górę i, i, i może tam y, się znajdzie, y, może pola, o, a mo, mo, może pola gdzieś do lasu. No właśnie, koty to uwielbiają łazić. Jakby nie łazili, jakby nie łaziły, No to co, no trzeba łazik, no trzeba łazić, bo wtedy wiesz. Mój, ko, mój kot to często, wiecie, często na Mazury jeździ. Oczywiście w, w prawdziwym życiu. Jest normalnie z tego bardzo zadowolony. Ma jeziorko, kurczę, oczywiście pływać mu nie pozwalam. <laughs> Ale wiecie, ale normalnie se y, wokół domku, widzowie, jak to można powiedzieć, łazi. A to jestem normalnie akurat mega dobry w adoptowaniu kota, gorzej z psami, bo wręcz przeciwnie, psów nienawidzę. Psów po prostu nienawidzę. Nienawidzę po prostu psów. No kurde, no. Nie, no ja muszę tą tarczę zdjąć, bo... Kurczę, czy możesz mnie... Naprawdę, no. Dobra, no i gdzie ten kot polas? No i gdzie ten kot polas? No, kurczę. Dobra, udało się, udało się. Uda się. Gwarantuję ci, że ci się uda. Teraz yy, na tą rybę. <gasps> Jest! Udało się! Mamy! Best friend forever! No najlepsi przyjaciele na zawsze. No, a skądże? No przecież Bayer to... No nie mam lepszego przyjaciela. Ale oczywiście teraz musimy go nazwać. Nazwiemy go Bayer. Siema Bayer! Let's go! Mamy Bayera i nawet z prawdziwego życia. I jak ty, drogi widzu, chcesz zobaczyć mojego Bayera w prawdziwym życiu, to po prostu wystarczy zakupić moją koszulkę na moim Robloxie, a wszystko masz w bio tego kanału. Ostatni raz to powiem i ostatni raz tego nie powtórzę, a my ciebie zabieramy do domku, do domku cię zabieramy. I oczywiście pamiętaj, jak chcesz rybkę, to mogę ci dać. O, proszę bardzo. O, proszę bardzo, serduszka, widzisz? Aż mnie kocha. Aż mnie kocha normalnie, zakochał się we mnie, widzisz? Zabujał się ze mnie. Zabujał, zabujał się, nawet, nawet napisał na czacie. Najlepsi przyjaciele na zawsze, to on napisał, to on napisał właśnie, wiecie? To on napisał. To on. To nie jest żaden achievement, może achievement też, ale gwarantuję wam, że to kot napisał. No i co? A i zgubi moją linę. A gdzie on polas, kurczę? Bajer, może się nie gubić, Bajerku? Mo może się nie gubić, bo ja nie chcę ciebie pierwszego dnia stracić, naprawdę. Dobra, dobra, teraz, teraz idziesz do łódki. Idziesz do łódki. Mam nadzieję, że ty możesz siadać do łódki, no mam nadzieję. Mam nadzieję przy, przynajmniej, bo... O, ty!
Niemożli... Niemożliwe, że kotek może do łódki. Nie. To ja przecież mogę z nim na wyprawę teraz, yy, kurde, chodzić. Choć, znaczy, mówię na takie bardziej łagodne, nie na takie niebezpieczne, bo... Znaczy, teoretycznie, jakbym poszedł na smoka, to bym go oczywiście zostawił przed y, portalem do Endu, że, żeby mnie wspierał, żeby mi się udało. Ale raczej do Endu bym, bym go nie zabrał, nie ma szans. Nie ma szans, widzowie, że ja bym, że ja by, żebym takiego bajerka zabrał do Endu. O nie! Jeszcze by tam zginął. O jeszcze, co by się stało tam jeszcze, no. Co by się stało, widzowie? U. Nawet, nawet nie chcę myśleć, co by się stało, naprawdę. Po, y, podejrzewam, żeby zginął i... No, by, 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 by nie było fajnie, widzowie. Naprawdę by nie było fajnie. Dobra, idziesz. O, no i git. I bajerku jest. Bajerek zaliczony. Dobra. I teraz, i teraz, i teraz idzie ze mną. O, nie możesz. To ja ci pomogę, ja ci pomogę. O. Ja ci pomogę, dawaj. No i dawaj, no. O, dawaj, no. O, no i git. I let's go. I, i, i idzie ze mną. Idziesz aktualnie ze mną, bo musisz... Kurczę, czy ja naprawdę muszę ci miejsce zrobić? No dobra, no to niech ci będzie, no. Proszę, idzie ze mną. Idzie ze mną, kotek. Idzie ze mną. Kurczę, no ja nie wierzę, no jaka robota jest z tym kotem, to ja nie... Idziesz, kotku, chodź. Kici, kici, dobra, widzimy się jak, jak przytransportujemy go na górze, bo nie wytrzymam, no. Nie wytrzymam. Dobra, może tu jeszcze dam, może tu jeszcze, o. Dobra, tu dam radę jeszcze. A nie, no i jakoś sobie widzowie radzi chyba, nie? Jakoś sobie radzi, więc nawet bardzo dobrze. No, no to idziesz? O, no i git, let's go. Dobra. No i brawo, pokonałeś pierwsze schody, kotku. Pokonałeś pierwsze schody. No brawo! Zasłużyłeś na rybę. Zasłużyłeś na łososia. Aż mnie kocha. Ui. Bajerku, koniec wyprawy. Koniec, koniec wyprawy. Ale mam dla ciebie niespodziankę. Zasłużyłeś na rybkę. No, normalnie widzowie, ale nie, serio. On mi, on mi nawet jakiego kurczę przeprowadzałem nawet, to kurczę on mi, on mi tak jęczał, że nawet dobrze, że ja tego nie nagrywałem, bo byście chyba kurczę, nie wiem, no, no wybam, e, Kurczę, was by, was by chyba usy zwiędły. N- normalnie, jakby, jakbyście... No to kurczę, jak on marudził, kurczę, przez całą drogę. Znaczy ja rozumiem, że kot jest głodny, ale trzeba sobie zas zasłużyć też na jedzenie, no ja... Bez, bez przesady, no. Na, na szczęście dostał już rybkę, ale no. Trzeba mu jakąś, nie wiem. Znaczy w sumie Buda to bardziej dla psa. Ja nie wiem w sumie, co można mu... O, wiem, co można mu ogarnąć, widzowie. Bo ja, ja, miał, ja miałem chyba te dywany, nie? I on może sobie na tym, na dywanie, nie? On może sobie na dywanie. O, mam. Dywan zachowany na, czar na czarną godzinę. Widzicie? Widzicie? Tak to jest. Op- opłaca się zachowywać na czarną godzinę. Przepraszam, kotek, ale tutaj, o, mam niespodziankę dla ciebie. O, proszę bardzo. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że warunki ci się podobają. I mam nadzieję... Ty dlaczego ty... Ty jesteś obraz... O, ja, o, jabłuszko masz. A ty lubisz jabłka? Nie, nie lubisz jabłek. Nie. Kotek to jabłka to tak chyba nie, nie, nie za bardzo. Kurczę, co mogę mu dać? A marchewkę mogę mu dać? Nie, marchewkę tak. Ty, no, ty nie gadaj. A w ogóle w achievementach napisano, napisano, że muszę mu dać chyba dziesięć ryb. No to nieźle, ale ja nie mam, mi się ryby już skończyły. Pufferfisha to ja mu nie dam. No. A skąd, że pufferfisha to... Dobra, kotek, ty stój tu, a ja idę polowanie na ryby, dobra? Już nie chce mi się łowić. Już normalnie je powybijam trochę, bo kotek jest ważniejszy, a nie jakieś, a nie jakieś ryby pływające tutaj. Chociażby, nie wiem. O, proszę. Już czekają nawet na mnie. Czekają na mnie. Ryby. Niestety muszę was wybić, bo niestety kotek jest ważniejszy, a nie jakieś, kurde, ryby. Dobra. Ile mam ryb już? Jedna ryba. Jedna ryba. I drugą rybę oczywiście niestety zgubiłem, ale na szczęście już mam. Dobra. E, po resztę do, po resztę do was wrócę, bo nie mam, nie mam tyle czasu, żeby się wami zajmować pół dnia, nie wiadomo ile godzin. Idę, idę dać te ryby i się, sto, i się skończy. I się skończy normalnie, kurde. O radość. Dobra, muszę się przespać, bo jeszcze, bo jeszcze mojego kotka. Jakiś kurde zombie. A już, już nie pomijając o creepera. O, normalnie jakby creeper go wybuchnął. Oj. Macie gwarantowane, gwarantowane, gwarantowaną rozpacz u mnie. Normalnie. Kurczę, pierwszego dnia zaadoptowałem, a, a, a już ginie, już nawet o tym nie myślę nawet.
Mam nadzieję, że będzie żył. Tyle. A, naj, a najlepiej, żeby żył, jak skończę ten save. To będzie w ogóle jeszcze najlepiej. Dobra. Bajerku, zobaczymy, jaki masz apetyt. Moi widzowie muszą wiedzieć, ile ty tak naprawdę jesz w, w prawdziwym życiu. A uwierzcie mi, że koty naprawdę dużo jedzą. No i po co? Naprawdę jedną tylko? Dobra, przynajmniej wciągnął jedną. Przynajmniej wciągnął jedną, ale apetyt ma, więc... No, no może taki niewielki, ale... Ale bardzo dobrze, przy, przy, przynajmniej nie muszę za dużo chodzić po ryby. O, a my się może trochę zajmiemy też ziemniakami. Zajmiemy. Jak już urosły, to trzeba się trochę za pozajmować ziemniakami. Dobra, let's go. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Mm. Dobra, let's go. Let's go. Dobra, mamy ziemniaczki. Mamy ziemniaczki, więc no. Można w sumie zie ziemniaczki trochę dać tutaj, żeby nam się troszkę mm, robiły. O, w ogóle mamy dużo też ziemniaków. Bardzo dobrze. A będzie nam potrzebne jedzenie, wiecie gdzie. No, chyba wiadomo po co. Oczywiście, że do endu, ale na ten materiał to by było na tyle. Widzowie, na ten materiał, widzowie, to by było na tyle, widzowie, jeżeli, jeśli chcecie więcej typu takich materiałów, to napiszcie w komentarzu. A ja się, widzowie, z wami żegnam. Na ten materiał to by było, to by było na tyle. Sayonara, bajo.